FalubazTV zasilany jest dzięki R M Solar. Zredukuj rachunki za prąd do zera złotych. Zadzwoń po darmową ofertę w w w kropka r m solar kropka p l. Patryk Dudek poleca stację do dezynfekcji rąk Clean Hands firmy Marvis.
Dzień dobry, rozpoczynamy briefing prasowy przed niedzielnym meczem półfinałowym między Fogo Unią Leszno a R M Solar Falubazem Zielona Góra. Dziś na pytania odpowiedzą trener naszej drużyny Piotr Żyto oraz kapitan Piotr Protasiewicz. Zacznijmy od trenera. Na początek pytanie o to, czy niedzielny mecz się odbędzie. Prognozy pogody nie są niestety optymistyczne. Czy już dzisiaj możliwe jest przełożenie tego spotkania na inny termin? Jak to wygląda od strony regulaminowej?
Witam serdecznie. No nie wiem, czy mecz się odbędzie, ja tam w meteorologii nie pracuję. <laughs> Po prostu prognozy są takie, że ma w Lesznie padać i z tego co wiem, jest już wyznaczany nowy termin, ale jest to nieoficjalny, dlatego nie mogę tego potwierdzić i, i zobaczymy, co, co będzie. Mecz może być odwołany jutro. Jeśli pogoda <clears throat> będzie w miarę dobra, no to wtedy sędzia może go odwołać w niedzielę przed meczem.
Jak przebiegają przygotowania do niedzielnego spotkania?
Standardowo. Trenujemy i, i tyle. No. Mieliśmy trening jeden, drugi, trzy, trzy dni pod rząd mieliśmy zawody w Zielonej Górze, także młodzieżowcy się troszkę najeździli. Seniorzy mają mieć trening dzisiaj, no ale pogoda się załamała i, i zobaczymy, co będzie.
W rundzie zasadniczej zdobyliśmy w Lesznie czterdzieści trzy punkty i otarliśmy się o zwycięstwo. W niedzielę do sukcesu potrzebujemy czterdziestu siedmiu oczek. Hasło walczymy do końca jest w tym przypadku więc jak najbardziej aktualne.
Cały czas walczymy, <clears throat> czy to u siebie, czy na wyjazdach i, i staramy się dać z siebie wszystko. Myślę, że też z takim nastawieniem udamy się do Leszna.
Jan Kvech pochwalił się w czeskich mediach, że w niedzielę zadebiutuje w składzie R M Solar Falubazu. Czy możemy spodziewać się innych zmian?
Zobaczymy.
Przejdźmy teraz do Piotra Protasiewicza. Piotrze, czy zgodzisz się z opinią, że mimo porażki w pierwszym meczu nadal jesteśmy w grze i awans do finału jest realny?
Dzień dobry, witam wszystkich. No jak trener powiedział, no nie jedziemy tam odjechać mecz, tylko jedziemy powalczyć. To jest tylko i wyłącznie sport. Zdajemy sobie sprawę, gdzie jedziemy, do jakiej drużyny, ale myślę, że bez szans nie jesteśmy. No, zaszliśmy tak daleko, że byłoby głupio się położyć na torze i przejść obok meczu, także damy z siebie na pewno sto procent.
Co może być naszym największym atutem w niedzielnym spotkaniu?
A <laughs> ja wierzę w to bardzo, że pojedziemy wszyscy na maksimum swoich możliwości, że to będzie nasz e, najlepszy mecz w tym sezonie. E, Zaszliśmy bardzo wysoko, Także dla nas już jest jakieś tam zadowolenie, no ale chcemy, chcemy wziąć więcej i a myślę, że równa, równy poziom całej drużyny może być naszym atutem, a jeśli do, do tego dodamy troszeczkę tego szczęścia sportowego, to, to, to może być różnie.
Tor w Lesznie potrafi sprzyjać walce. Udowodniłeś to, ścigając się z Januszem Kołodziejem w piętnastym wyścigu lipcowego spotkania w rundzie zasadniczej. Przed rewanżem liczycie z pewnością, że znów uda się stworzyć wspaniałe widowisko.
Tak, no jeździmy dla kibiców. Najważniejsze jest, żeby było fajne ściganie. A w drugiej, w drugiej kolejności to oczywiście cało i zdrowo w sportowej rywalizacji. No i chcielibyśmy, że aby, aby tych punktów po stronie naszej drużyny było o te kilka więcej.
Teraz pytania od dziennikarzy do kapitana. Jacek Białogłowy, Radio Zielona Góra. Czy przed meczem rewanżowym dużo pan trenował, czy podchodzi pan do tego spotkania bez jazd treningowych?
No, aktualnie nie trenuję, jak widać, bo konferencja jest. Dwa pada. Wczoraj trenowałem, czyli w czwartek. Nie wiem, jaka będzie sytuacja jutro pogodowa. No, nie mamy wpływu na niektóre, niektóre rzeczy. System jest standardowy i jeśli pogoda pozwala, to jak zawsze przygotowujemy się najlepiej, jak potrafimy.
W jakiej jest pan formie? Jak pan ocenia swój występ w pierwszym meczu półfinału?
Zbieram się zdrowotnie, bo troszeczkę, troszeczkę przed samym meczem pierwszym doskwierały mi problemy. Robię co mogę, aby było trochę lepiej. Już jest, już jest ciut lepiej i wierzę w to, że do meczu będę, będę przygotowany i pojadę na tyle, ile mnie stać.
Jakub Lesiński, Radio Zielona Góra. Czy R M Solar Falubaz Zielona Góra faktycznie lubi jeździć w Lesznie?
Trudno powiedzieć, no nie chciałbym odpowiadać za, za, za swoich kolegów, bo to jest jakby osobista sprawa oddzielna, ale tor przygotowany dobrze w Lesznie jest fajny do ścigania <clears throat> i ja myślę, że większość zawodników lubi tam jeździć, podobnie jak i ja. No zobaczymy. Ja myślę, że będzie fajne, fajne ściganie i super widowisko.
Startował pan wielokrotnie na leszczyńskim obiekcie. Jakich warunków torowych i nawierzchni spodziewa się pan w niedzielę?
No, trudno przewidzieć. Bardziej tutaj bym się wzorował tym, na jakim torze jeździ drużyna leszczyńska w tym sezonie i tutaj jakichś tam wielkich zmian nie ma, tym bardziej jeśli wygrywają, to myślę, że warunki będą bardzo podobne do tego, co było w ostatnich meczach w Lesznie, tym bardziej, że wysoko wygrywali, także tutaj, tutaj myślę, że w tym kierunku drużyna leszczyńska będzie chciała przyjść z przygotowaniem toru.
Joachim Piwek, Speedway News kropka p l. Fogo Unia Leszno w ostatnich kilku meczach na swoim torze pokazała wielką moc. Czy podczas meczu w fazie zasadniczej, kiedy Falubaz był o krok od wywiezienia punktów meczowych, czuł pan rezerwy i przekonanie, że ze spotkania dało się wycisnąć więcej?
No zawsze może być lepiej i tutaj nie ma o czym dyskutować. Z drugiej strony myślę, że warunki torowe, które były na naszym meczu, też trochę zaskoczyły drużynę leszczyńską. Spodziewam się ciut innych, ale to dalej jest dobry tor, jeśli tak będzie przygotowany, jak tutaj wspólnie z trenerem i z zawodnikami przewidujemy, no to sprawa jest oczywista, że, że, że drużyna leszczyńska będzie chciała przygotować taki tor, na jaki jeździ najczęściej i dobrze jedzie. No ale my sobie zdajemy sprawę, jakie to mniej więcej mogą być warunki. No oczywiście to jest tylko i wyłącznie sport i też pogoda może trochę tutaj gdzieś pokrzyżować plany, no ale my tam się skupiamy. My przygotowujemy się swoim cyklem. To na jaki tor przyjedziemy, jak będzie przygotowany, taki, na takim będziemy się ścigać.
Często mówi się, że mecze w fazie play-off potrafią dodatkowo motywować zawodników. Czy rzeczywiście tak jest? Jak to wygląda w pańskim przypadku?
No, do każdego meczu staramy się podchodzić tak samo i myślę, że czy to jest faza play-off, czy zasadniczej, to każdy mecz jest bardzo ważny i tutaj, aby jechać w fazie play-off, no to musieliśmy jednak we wszystkich meczach dać siebie sto procent i tutaj ja bym tego tak nie rozdzielał.
Joanna Krystyna Radosz, Speedway News kropka p l. Jak pan ocenia rundę zasadniczą P G E Ekstraligi w wykonaniu swojego zespołu i jak przygotowujecie się jako drużyna do rewanżowego półfinału z Fogo Unią Leszno?
No to się dubluje już pytanie, no bo przygotowujemy się jak do każdego meczu. Jeśli pogoda pozwoli, będziemy trenować dzisiaj, może jutro, to też trener decyduje, a, a nie ja. Eee, to jest jedna sprawa. Druga sprawa, runda zasadnicza. No jeśli jedziemy w play-offach, no to chyba trzeba być zadowolonym z tej rundy zasadniczej.
Dziękuję bardzo. Teraz pytania do trenera zespołu Piotra Żyto. Jacek Białogłowy, Radio Zielona Góra. Czy zgadza się pan z tezą, że opady deszczu to handicap dla R M Solar Falubazu Zielona Góra, a strata atutu swojego toru przez Unię?
To bywa różnie, no. W Gorzowie też deszcz padał i, i, i nam nie sprzyjał, także yy, myślę, że władze Ekstraligi zrobią wszystko, żeby, żeby ten mecz był odjechany w normalnych warunkach.
Jaka jest tajemnica chimerycznej jazdy Michaela Jepsena Jensena? Potrafi pół meczu jechać wybitnie, a następnie zgasnąć.
No to trzeba się do tego odnieść, że Michael w końcówce sezonu troszkę zaczął lepiej jechać, aniżeli w środku i, i każde punkty jego nas cieszą. On jest zawodnikiem drugiej ligi i, i po prostu zdobywa y, tyle, ile się od niego oczekuje teraz.
Co daje zmiana numerów Michaela Jepsena Jensena i Piotra Protasiewicza? W domu to była jedenastka i dwunastka, w Lesznie jadą pod trójką i czwórką.
To jest taktyka. Nie będę zdradzał y, wszystkich rzeczy.
Teraz pytanie przekazane przez kibica. Czy trener jest już usatysfakcjonowany wynikiem zespołu, czy jeśli nie awansujemy do finału, będzie to rozczarowanie?
Usatysfakcjonowany, no, <laughs> usatysfakcjonowany na pewno jestem, bo przed sezonem zakładano, że <clears throat> będziemy gdzieś tam w, granic- w dolnych rejonach tabeli. Awansowaliśmy, no ale apetyt rośnie w miarę jedzenia i, i wiadomo, jak, jak każdy sportowiec i, i moi zawodnicy chcemy osiągnąć coś więcej niż tylko awans do play-off.
Jakub Lesiński, Radio Zielona Góra. Jedziecie do Leszna bez specjalnej presji, to bardziej Unia powinna się chyba martwić o końcowy rezultat, jak pan uważa?
Nie wiem, no Unia broni już po raz czwarty tytułu. Na pewno y, chcą wejść dalej. My y, niby jest luz, ale też się spinamy, bo chcemy też jak najlepszy wynik osiągnąć i, i po prostu presja jest na pewno na dwóch zespołach, bo każdy chce osiągać jak najlepsze wyniki.
Nie chce pan rywalizować w niedzielę w podobnych warunkach, co niedawno na derbach w Gorzowie?
No już mówiłem, że <clears throat> mam nadzieję, że Ekstraliga <clears throat> do tego nie, do, <clears throat> przepraszam, nie dopuści i pojedziemy w normalnych warunkach.
Czy wybór Jana Kwecha wiąże się ze słabszą dyspozycją Damiana Pawliczaka?
Jan Kwech musi dostać też szansę i, i, i będzie pod tą ósemką. Taki jest plan. Zobaczymy, jak to wszystko nam się w meczu ułoży.
Pozostali dwaj juniorzy, Norbert Krakowiak i Mateusz Tonder, prezentują obecnie zbliżony poziom i formę?
No tak, wcześniej Krakowiak był niekwestionowanym liderem. Teraz Mateusz Tonder swoimi wynikami <clears throat> potwierdza, że też stać go na dobrą jazdę i jest to poziom wyrównany.
Konrad Cinkowski, Tygodnik Żużlowy i Speedway News kropka p l. Ma pan podpisany dwuletni kontrakt z zielonogórskim klubem, ale w ostatnich dniach przewinęło się pana nazwisko w kontekście przenosin do Gdańska. Mógłby się pan do tego odnieść?
Tak mogę, bo po prostu ktoś sobie gdzieś moje nazwisko wkleił i, i dopasował do swojego artykułu, a, a to jest nieprawda i takich rzeczy nie powinno się w ogóle robić. Nikt do mnie nie zadzwonił, nie zapytał, a piszą sobie, co niektórzy dziennikarze, pseudodziennikarze, bo nie są dziennikarze, studiów dziennikarskich to większość nie ma. Także prosiłbym, żeby takich rzeczy nie robić, a jak chcą coś się dowiedzieć, to, to znają telefon do mnie.
Dziękuję bardzo. Pozostałe pytania dotyczą
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Falubaz T V zasilany jest dzięki R M Solar. Zredukuj rachunki za prąd do zera złotych. Zadzwoń po darmową ofertę w w w kropka r m solar kropka p l.